O, zapomniałem włączyć. O, jesteśmy tutaj chyba przed najbardziej takim popularnym widokiem zamków w Szkocji. Nie wiem, gdzieś tam pokażę, jak się on nazywa. Typowo szkocka pogoda. Jakaś dziura w niebie, pada, co chwilę coś się tam zmienia. A tutaj robimy sobie na długim czasie takie zdjęcie z rozmytą wodą. Obok rybacy palą marihuanę. O, tu jestem ja. O, w takim widoku. Trzeba mieć dużo cierpliwości do tego typu fotografii, zwłaszcza w takim miejscu jak Szkocja, bo tutaj się zmienia wszystko co chwilę. To jest w ogóle, nad ranem mieliśmy pełną słońce, 24 stopnie, teraz jest zimno i wiatr. I jeszcze do tego mamy deszcz, który przestaje, zaczyna, przestaje. A tu nasza kamerka ciągnie. Ile to już mamy? 3 minutki. Zobaczmy. No bardzo sympatycznie. Zmienimy kąta, bo tutaj już niewiele nas czeka. Spróbujemy zmienić sobie pozycję. Zresztą jeszcze zaczyna być nieprzyjemnie mokro. Bagnisto. Więc szczerze żałuję, że nie wziąłem kaloszy, bo można kolecieć kompletnie. Spróbujemy się przesunąć w inne miejsce. Tu w zasadzie za każdym, nawet widać, o proszę, drzewko, za każdym momentem są inne rzeczy. O, cholerka jasna. Człowiek się wkopał. Nie trzeba przez to przejść. O matko! Dobrze, że coś jest tutaj. O! Następna.
I co dalej? Już sam temat tego murku wystarczyłby na niejedną opowieść wizualną. No ale my tutaj jeszcze mamy kawałek tego zamku. No przepięknie to wygląda w tych mgłach. Nie wiem, czy to widać. I sytuacja będzie się dalej rozwijać. Tutaj kamulce jakby specjalnie ułożone na nasze przyjście. Czekają na swojego odkrywcę. I to zrobimy w tej chwili. Myślę, że będzie to jeden z fajniejszych kadrów tego wieczoru. Po czym udamy się na zasłużony sen albo... O, skleił się nam statyw. Albo będziemy się tutaj jeszcze podziałamy. Dobra, wyciągamy sprzęcior.